Aha. Odsklepywanie plastrów.
No, to się rozchodzi, żeby tą powłokę zasklepową zerwać.
Te są trochę... Tak, a przy tym trzeba dodać, że ten plaster już ma trochę swoich lat.
Nie.
Na pewno będzie już jeszcze o kawałki pyłki widać tam na dole.
No, nie ma. No.
<clears throat>
Nie ma, po prostu to jest dojrzały miód zasklepiony. Trochę na ciemniejszej ramce. I stąd są te rzeczy takie. Bo i pyłek ma, bo to jest ostatnia ramka. Czekaj, tutaj akurat nie. Odsklepiamy. Bo odsklepina nie pozwoli wyprysnąć.
Druga strona.
Tak. Problem. Przy tym odsklepianiu to jest problem tego rodzaju, że dużo tworzy się drobin woskowych. Natomiast przy operacji nożem wycina się to wszystko podgrzanym nożem, wycina się to wszystko i na sito się wrzuca. Miód wówczas z odsklepin schodzi, a mniej jest tych zanieczyszczeń woskowych.
No ale taki grzebień też ma swoje zalety, nie? Można ładnie zebrać.
To ma, ale to jest bardzo pracochłonne. Nożem jednym cięciem ścina się. No, można je automatycznie. I no i do tego.
To, ale my robimy dokument na temat
Tutaj kładziemy zawisinę.
amatorskiej produkcji miodu.
No. Tak, amator tutaj taką drobną ilością ramek to tak, ale tak, to potrzebny jest przy dużych pasiekach to jednak nóż, ewentualnie automatyczny odsklepiacz.
Dobra, tu mamy jedną.
Czekaj jeszcze tutaj.
A tu jest druga strona miodu. U góry mamy trochę zasklepu.
To akurat cieniutka jest, ta słabsza jest troszeczkę, bo to
Tak pomalutku, jak może pan pokazać, jak pan to robi.
leciutko podrywamy zasklepinę.
Widelcem to się nazywa.
Tak, Peter. Holendra pszczoła na oko mi siadła.
O, bardzo fajnie. Trochę pszczół ma pan.
No zawsze jest. Pszczoła zawsze jest tutaj, pomimo że pasieka jest oddalona o 1,5 kilometra, tutaj Bierz tą tam, to jest.
A pan ma pan coś do powiedzenia?
Bardzo mi się to podoba, może w to wejdę.
<laughs> Okej. To jest ładnie.
Tak. To nie jest ładna, nie.
Ale nie jest w 100%, jeszcze nie jest ładna.
Ramki wiosenne, tak jak byliśmy na rzepaku, to były 100% zasklepione te ostatnie ramki, aż miło było brać.
No tak, tylko że teraz już nie mamy rzepaku już.
Tutaj nie no, to nie ta pora. Po rzepaku już jest dawno.
Tylko pan jakąś taką dziwną ma metodę, widzę. Pan tak tego ładnie nie robi.
Ładnie to nie musi być, to musi być praktycznie. Ma miód wybryznąć z tego wszystkiego. Dobrze. Zresztą prowadzimy to gospodarstwo z żoną i żona zawsze odsklepia, a ja wiruję.
Pięknie.